Cześć moi kochani, siemanko, witam was bardzo serdecznie w openingu Kinder Niespodzianek. Moi drodzy, mam Kinder Niespodzianki jeszcze zaległe z Czech, między innymi taka, tutaj jest jedna jajeczko, tu jest drugie, trochę mi się one pokruszyły, ale no chciałbym zrobić taki mini, malutki opening dla was. Moi drodzy, weźmiemy sobie troszkę tych jajeczek i zrobimy takie oto piękne, śliczne, moi kochani, openingi z Kinder Niespodziankami. Tak to być może bym mógł zrobić, słuchajcie. I jakiś print screen tutaj taki ciekawy. Proszę bardzo, zobaczmy jeszcze, bo chciałbym sobie tutaj, moi kochani, zrobić miniaturkę na wstępie. No i dodajmy sobie tak, ok. Dobra, zrobimy to tak, moi drodzy. No i co? Przechodzimy do rozpakowywania tych produktów. Warto to czynić, moi drodzy. No i co? Mamy pierwsze jajeczko. Rozpakuję je tutaj. Zobaczymy, odwiniemy sobie papierek. No i zobaczymy, co w tym jajeczku będzie. Jak pamiętacie, ja wszystkie te zabawki, które już miałem z poprzednich openingów, one są tutaj, te zabaweczki, słuchajcie, ja specjalnie odkładam. O, może tak to pokażę. O, tutaj są wszystkie te zabaweczki już z poprzednich openingów. One trafiają do dzieci z domów dziecka, dzieci z takiej opieki dla samotnych matek, też takich domów. I rozdaję je dzieciom, bo mnie są te zabawki niepotrzebne, a tymczasem, proszę jajko, pozwólcie, że czekoladę odłożę na bok. No i mamy tutaj pierwsze to jajeczko i sobie je rozpakuję bardzo powoli, bardzo starannie, moi kochani. No i zobaczymy, co też tu ciekawego będzie. Aj, nie mogę tego odkręcić. A, o, jest. Jest, moi drodzy. I co to tu ciekawego jest? Jakiś samochód. Jakiś samochód to oczywiście wrzucamy do śmieci. No i mamy coś takiego. Tutaj samochodzik, pan samochodzik. Zaraz go zamontujemy. Wow, ale tu ma koła. Wow, słuchajcie, bardzo fajnie to wygląda. Tu trzeba wczepić te koła. Ok, jedno koło. Tutaj mamy drugie. Dobrze to wczepiam, mam nadzieję, tak? Trzeba to dobrze zaczepić, tylko tu czasami właśnie tak to powinno być. O, no pozwól mi tam. O, pięknie, bardzo ładnie. Dobra, i tutaj kolejne koło.
I kolejne. No i dobrze, mamy taką część z tych jajeczek. No i teraz zapniemy górę tych samochodów. O, proszę bardzo. No i tak wygląda ta jedna zabaweczka, taka wyścigówka swoją drogą. Zobaczcie, rzekłbym. Czyli to jest pierwsza zabawka z tego jajka. No i odkładamy ją tutaj, moi drodzy, do tego pudełeczka, gdzie jest reszta zabawek. Tu mamy kolejne jajeczko. Oczywiście pozwolę sobie je rozpakować. Też tą czekoladę rzucimy na dół. Ok. No, natomiast ten to wyrzucimy tutaj i zaraz otworzymy i zobaczymy. Wow, pękło mi to <laughs> żółte, słuchajcie, żółty pojemniczek, ale nic takiego złego się nie dzieje. No i zobaczymy, co też ciekawego tutaj będzie, moi drodzy. Co tutaj będzie ciekawego? Ejku, jak to otworzyć? O, jest. Dostałem się do środka. I tu jest jakiś samochód wojskowy. Łops! Ohoho, jedna z części mi tu spadła. No dobrze, kolejny samochodzik, wywrotka tym razem. Coś dla panów, dla dzieci, dla chłopczyków, moi drodzy. Jest taki samochód wywrotka. Zaraz go tutaj złożymy oczywiście. Zobaczcie, tutaj jest jeden element, tutaj drugi. No dobra, mamy już koła. Teraz tak, tą część tutaj trzeba przygotować odpowiednio. Chyba w ten sposób pójdzie, tak, prawda? Musimy włożyć tu i to tak. Pięknie. No i mamy tą naszą wywrotkę, moi drodzy. Proszę bardzo, oto tak wygląda ten samochodzik. Proszę, widać go z kolejnego jajka. I te jajka kupiłem w Czechach, między Polską, na granicy, między polską a czeską granicą. Patrzcie, fajnie wygląda, prawda? Można jeździć. Więc to jest kolejna zabawka już dla dzieci, moi drodzy. No tak jak mówię, ja to rozdaję potem dzieciom. Więc zobaczymy. Tu już jest jajko troszkę poniszczone, więc mogę to odkręcić. Ile to już? 3 jajeczka. To jest trzecie jajeczko. I za niedługo muszę rzec, że będzie, popatrzcie, opening Kinder Niespodzianek z Islandii. Są to Kinder Niespodzianki Flintstonowie, więc tego w Polsce nie ma. I uwaga, moi drodzy, Kinder Niespodzianki z pingwinami z Madagaskaru, więc słuchajcie, czekajcie i łapkujcie, łapkujcie do góry filmik, dajcie łapkę w górę. O, coś nowego. Coś nowego tutaj, moi drodzy, wypadło. Zaraz to otworzymy i zaraz wam pokażę, cóż to jest. Jakiś jaskiniowiec, coś? Jakaś wróżka, moi drodzy. Zaraz to zobaczymy. Proszę bardzo, zobaczcie, coś takiego. Nie wiem, czy to widać tak do końca. Ale zaraz to złożymy. Jakiś taki owad dziwny. <laughs> Moi kochani, nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Jakiś owadzik.
Łowadzik, łowada. Daj mi tu owada. Czekajcie, jak to zamontować? Muszę się tutaj rozglądnąć za tym dobrze. Gdzieś z tyłu trzeba zaczepić, tak? Czy nie? No te skrzydła jakoś tak mają być. Że to gdzieś trzeba... Aha, w ten sposób. No dobrze, już chyba wszystko rozumiem, moi drodzy, jak to trzeba zamontować. To jest tak. I pan Filemonek pójdzie w ten sposób. Patrzcie tutaj, gdzie tu są te dziurki odpowiednie. Trzeba trafić tutaj, umieć trafić. Czy mi się uda, czy się nie uda? No to jest pytanie, moi drodzy. Bardzo trudno tu to dopasować wszystko. Też, aha. No dobrze, zaraz to rozplątamy jeszcze raz, tak jak ma być. To ma pójść tak. O właśnie, i teraz to przypinamy tu. To jest jeden otworek, moi kochani. Ojejku, będzie trudno to wszystko tak, wiecie, zrobić jak ma być. Żeby nam się udało w sumie. O właśnie. Proszę bardzo. Moi drodzy, takie dziwaczne stworzenie nam wyszło. Nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc, ale coś takiego, taki jakiś owad. No to jest to trzecie jajko, które odkładamy. No ale to nie wszystko, moi drodzy. Mamy teraz wróżki, wróżki, Kinder Niespodzianka z wróżkami. Jest ich tutaj bardzo dużo jajeczek, więc troszkę openingów będzie otwierania, moi drodzy. Co tym razem? Tutaj jakaś wróżka wypadła. To będzie czwarte jajeczko. Liczmy to, liczcie, moi drodzy, pilnujcie, czy dobrze to liczę. No i troszkę tych zabawek będzie, prawda? O proszę, jakaś jaskółeczka tutaj jest, moi drodzy, na kółkach. Można jeździć tą jaskółką. Dobra, to włóżmy tu. Czy co to? Nie, to jest ważka. Moi kochani, to ważka jest chyba. Tak, prawda? Coś takiego. Nie, to jest ważka czy coś? Nie wiem, moi drodzy. Dajcie znać, jak myślicie, co to jest? Co to jest za jakaś, nie wiem, ważka może? Jakiś ptaszek? Cokolwiek, moi drodzy. Ciekawe, tutaj tak pokażę. Ciekawe, nie? Można tak latać. I to jest czwarta zabaweczka. Mam jeszcze troszkę tych Kinder Niespodzianek. Dzisiaj troszkę tego rozpakujemy. Sporo, sporo tego jest, także zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie. Jak to pójdzie.
Ok. O, proszę, tu jakieś, słuchajcie, znowu pojazdy. To będzie już piąta zabawka zapewne. Czyli piąte kinder, jajko kinder niespodzianka. Uuu, jaki tutaj samochód, patrzcie, taki oto samochodzik. Nie wiem, czy widzicie. Ciekawe. Bardzo ciekawe. Walec, moi drodzy, to jest pan Walec. Walec smalec, tylko że nie ma wszystkich części tutaj. Jest taki zdeformowany ten walec. Dziwne, widzicie? Brakuje tu elementów. Dziwne. Dziwne, że to takie robią zdekompletowane, <laughs> szczerze mówiąc, te pojazdy. Takie śmieszne to trochę. No ale cóż, no chińskie, znaczy nie chińskie, ale czeskie jajeczka, kinder niespodzianki. Ojejku, będę musiał to tu włożyć. O, w ten sposób. Wejdziesz? Jest pięknie. Bardzo ładnie, moi drodzy. No i proszę, tak wygląda pan Walec. To jest kolejne z jajek niespodzianek. W sumie to chyba nie kinderki są nawet, ale tak wygląda oto ten walec. I to jest która? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósta, tak? Dobrze mówię? Szósta zabawka, tak. To jeszcze zostały cztery, moi drodzy, kinder niespodzianki. Tu jest jakiś kosmici, Space. Tak się nazywa to jajeczko. Ale tutaj czekolady będę miał, słuchajcie. Otwórzmy sobie i zobaczymy, co tam jest. Co tam jest ciekawego. Hop, hop. Musimy wyrzucić. Bardzo dużo tego. O, co to jest? Słonik. Moi drodzy, słonika mam. Pan słonik. Ale fajnie. Pan słoniu, słoniu, słonikowy słonik. Tak to wygląda. Nie wiem, czy mi się uda go złożyć w ogóle. Zaraz to zobaczymy. Słonikowy słonik. To trzeba chyba odczepić od siebie, odłączyć te dwa elementy. Tak zespolone jest, ciekawe. Dobra. Panie słoniku. Słonik Dumbo, moi drodzy. Czu, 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 czu. Słonik, słonik, słonik. Słonik na biegunach. Proszę bardzo, mamy słonika. Patrzcie, jak fajnie to wygląda. Taki oto słonik. Aha. Śmieszny, nie? Moi drodzy. No fajna zabaweczka, siódma tym razem, więc już jest fajnie. Będę mógł to rozdać potem. I mamy teraz Milky Chocolate Super Surprise Toys. To jest, nie wiem właśnie jaka to jest seria, nie jest tu napisane, ale zobaczymy zaraz, moi drodzy. Ohoho, ile tu jest tej czekolady. Otwórzmy to jajeczko jeszcze. Wow! Bym znowu zniszczył, moi drodzy.
Wątpliwe stan tego. Produkcja i dystrybucja. No dobra, moi drodzy, jak to otworzyć teraz? Jak to otworzyć tutaj? Dobiję się do tego, czy się nie dobiję? Okej. A i widzicie, kolejna ta ważka. Ta ważka, którą już tutaj rozkładałem, już z nią robiłem kiedyś. Dobrze, teraz mi to lepiej pójdzie, to ułożenie jej, prawda? Trzymajcie kciuki, żeby tak było. Opa! Halo, ważko. Pięknie. Pięknie się ułożyło, moi drodzy. Bardzo ładnie, cieszę się niezmiernie. O! No i mamy kolejną ważeczkę, to znaczy nie wiem, co to za jakiś stworek taki. No i zostały nam jeszcze dwa jajeczka, moi drodzy. Jeszcze dwa, czyli w sumie dzisiaj 10 jajek było otwieranych. Słuchajcie, 10 jajeczek, otwieramy, pyk. I zobaczymy, co tu też ciekawego stąd wyleci. O, samolot. Chyba samolot to jest. Fajnie. Moi kochani, trochę tego jest. Taki samolocik. Brocik, samolocik. Dobra. Wow, ale śmigło. Słuchajcie, nie wiem, czy to dobrze zaczepię. O, jest. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Brzum. Można latać tak, słuchajcie. Fajnie. Fajnie, kolejna zabaweczka. No i zostało ostatnie jajeczko, moi drodzy. Ja już go pozwolę sobie tu rozpakować. Dobra, i otwórzmy go teraz. Ciekawe, co to będzie. O, kolejna wróżka. Moi drodzy, nie, teraz coś innego. Z serii wróżek, ale teraz coś innego. Teraz jest jakaś inna pani. <laughs> Moi drodzy, teraz coś innego. Zaraz wam to pokażę. Muszę to wszystko tutaj dobrze ogarnąć. Tutaj jest miejsce na te rączki zapewne. Nie wiem, czy to w ten sposób ma iść. Chyba tak, prędzej, prawda? Dobra, ułóżmy to, bo to jest bardzo trudne do ułożenia. Wow! Jeszcze takie nieporęczne. Troszkę. Tak. Tutaj główka. Dobrze. Czy mi te oczka dopasują się? Mam nadzieję, że tak. Okej. Tu, halo. Halo, halo.
Okej. Dobrze, weszło to, proszę bardzo. Taka oto wróżka, taki hipek, postać, moi drodzy. No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o opening Kinder Niespodzianek, 10 Kinder Niespodzianek. Zostawcie łapkę w górę, no i już niedługo będą kolejne openingi. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie. Troszkę tych zabawek udało nam się uzbierać. Już tyle mam zabawek z Kinder Niespodzianek, popatrzcie, do przekazania dzieciom. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!